Co ciekawe, też widać, jak na przestrzeni ostatnich lat zmieniają się trendy pod kątem chociażby użytych wentylatorów. To jest najnowsze, no i mają takie wentylatory w dużych łopatkach, zaostrzonych. A kolejną ciekawą rzeczą jest sposób wyprowadzania przewodów z tych wentylatorów, bo to jest ta generacja chłodzeń, gdzie jeszcze wentylatory trzeba było zamontować samodzielnie i też od każdego wentylatora wychodziły dwie wtyczki, no to akurat z tego względu, że to jest RGB chłodzenie. Teraz już jest troszeczkę inaczej, bo tak, tu w ogóle tego podświetlenia nie ma i ja też preferuję teraz te chłodzenia, no właśnie, z ekranami, w sumie lubię, ale bez podświetlenia na wentylatorach. To jest starsza generacja, to musiałem sobie sam jakby to wszystko spiąć. Ono ma chyba 2 lata to chłodzenie. To jest najnowsze. Tutaj tu już były wentylatory zamontowane, plus też były w ten sposób już połączone, że ja nie musiałem niczego łączyć i co ciekawe też, no właśnie, to są takie krótkie te wtyczki, więc tych wentylatorów się nie będzie dało przełożyć nigdzie indziej, no bo pasują jakby tylko stricte na to chłodzenie. A to jest w ogóle najnowsza generacja. I tutaj wentylatory są w ogóle ze sobą już scalone, tu nawet nie ma żadnych przerw między tymi wentylatorami. One były przykręcone, więc też nie będzie dało się ich przełożyć do niczego innego. Ciekawostka. Przewody wychodzą tutaj z końca chłodnicy i mamy w sumie dwa. Mamy jedną wtyczkę czteropinową i jedną wtyczkę ARGB. No czyli akurat one będą pewnie podświetlane, zresztą widać, że są podświetlane. Natomiast fajnie, że w końcu ktoś pomyślał i trochę te lepsze przewody zaczęli robić od blokopompy. One są w takich, ja to nazywam sznurówkach, chociaż to są akurat dosyć, dosyć twarde, takie mało, mało elastyczne. Całe szczęście, że przynajmniej są całkiem, całkiem długie. Tu jest USB i on jest bardzo, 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 bardzo długi, bo aż mogę go wyciągnąć tutaj. No to to jest bardzo długi przewód. I ten krótszy, no akurat szkoda, ale on idzie od blokopompy do płyty. Najfajniej, akurat paradoksalnie jest to rozwiązane tutaj. Tutaj mi się to bardzo podobało w Corsairzu, bo w Corsairzu jest wtyczka i to jest najestetyczniejsze, tak moim zdaniem, rozwiązanie, bo przynajmniej można to odpiąć, nie pląta się to, bo wtyczka wygląda w taki sposób i to jest akurat spoko. No akurat nie spoko jest to, że do tego dochodzi taki tutaj o, ale to można akurat ukryć gdzieś tam z tyłu, a przynajmniej jest dużo możliwości jakby rozwiązania kwestii podłączenia tych wentylatorów, bo można albo na tym fabrycznym tutaj hubie takim, albo można bezpośrednio do płyty, albo do huba w obudowie. Natomiast nie fajnie, to akurat jest lipa, że w tym chłodzeniu jest zasilanie z SATY. To akurat lipa. Więc gdybym mógł sobie wymarzyć, jakby to powinno wyglądać, to bym sobie wymarzył tak, żeby po pierwsze nie było tych przewodów na stałe, żeby dało się je wypiąć, żeby one były na wtyczce, bo to akurat moim zdaniem w Corsairzu jest fajne, ale żeby no właśnie zasilanie było wzięte z USB, to jest spoko. I to rozwiązanie też mi się wydaje spoko, chociaż te przewody są akurat troszeczkę krótkie. A wy jak lubicie? Która generacja chłodzeń reprezentuje najlepiej was i wasze oczekiwania?